Witajcie! Każdy chyba wie, że na portalach randkowych można spotkać różnych ludzi ze wszystkich stron świata, a każdy z nich ma swój cel. Większość pragnie poznać kogoś na dobre i na złe, żeby stworzyć szczęśliwą rodzinę. Są też tacy, którzy mają ochotę jedynie zabawić się cudzym kosztem. Tak czy inaczej, codziennie na portalach sercowych ludzie poszukują miłości. Niedawno na jednym z takich portali pojawiła się śliczna dziewczyna, która swoimi zdjęciami wywołała poruszenie w całej sieci. W ogłoszeniu zawarła oczekiwania względem przyszłego partnera. Napisała, że jest ładna, mądra, atrakcyjna i chętnie pozna dobrze zapowiadającego się mężczyznę zarabiającego pół miliona dolarów rocznie. Jeśli kandydat jej się spodoba i jeśli będzie kupował jej wszystko, czego ona zapragnie, to dziewczyna chętnie wyjdzie za niego za mąż. Na odpowiedź nie trzeba było długo czekać. Szybko napisał do niej trzydziestoletni finansista o imieniu Peter. Młody człowiek zwrócił się do niej tymi słowami. Dzień dobry, zainteresowała mnie pani oferta. Jestem gotów ją przemyśleć. Mój roczny przychód dwukrotnie przewyższa pani oczekiwania. Mieszkam sam w ogromnym domu z dwoma basenami, salą do ćwiczeń, mam też służbę. Poza tym posiadam kilka drogich samochodów i jacht. Proponuję pani pewien układ, zaznaczam jednak, że po jego zawarciu to ja znajdę się w niekorzystnym położeniu, pani zaś tylko na tym zyska. Zacznę od tego, że jedynym pani wymogiem względem narzeczonego jest dochód. Wynika z tego to, że proponuje pani swoją młodość i urodę w zamian za pieniądze. Patrząc na zdjęcia, nie ma wątpliwości, że jest pani piękną i atrakcyjną kobietą. Jak jednak wiadomo, z upływem lat wszystko traci swój blask, również uroda. Mój dochód zaś wciąż będzie rósł. Może pani zaoponować i wyrazić wątpliwość, czy mój kapitał nie zostanie na tym samym poziomie co dziś lub czy nie zmaleje. To prawda, lecz pani uroda też nie będzie rozkwitać. Przekładając to na język ekonomiczny, pani wdzięk będzie tracił na wartości, za dwadzieścia lat nikt na panią nie spojrzy. W tym czasie mój kapitał będzie rozkwitać, a pani więdnąć. Ja zwiększę obroty i będę się rozwijał. Idąc dalej, nie opłaca mi się z panią żenić. Chętnie za to wynajmę panią na pewien okres. Proszę tylko nie pomyśleć, że się z pani naigrywam. Nawet do głowy mi to nie przyszło. Pani postąpiłaby tak samo, gdybym okazał się bez grosza. Nie proponuję więc małżeństwa, ale możemy umówić się na randkę. Proszę przemyśleć moją propozycję. Niecierpliwie czekam na odpowiedź. Nie wiadomo, jak zakończyła się ta historia. Czy dziewczyna poszła na randkę, czy też zignorowała Petera. Jednak odpowiedź mężczyzny zebrała kilka tysięcy lajków i szybko rozprzestrzeniła się w sieci. Młody finansista przypomniał nam, że młodość i piękno nie trwają wiecznie. Lepiej inwestować w to, co z czasem będzie przynosić dochody i czym będzie można cieszyć się przez całe życie. U wielu osób będzie to edukacja, praca, interesy, rodzina i dzieci. To, w co inwestujemy teraz, przyniesie owoce później. Jeśli zgadzacie się ze zdaniem Petera, piszcie w komentarzach i dawajcie łapki w górę. Do usłyszenia.